O tak, ubóstwiam ten moment. Schować się w szafie w hotelu <laughs> i czekać na personel, aby go przestraszyć. <laughs> W ogóle wydaje mi się, że to ktoś z Hoyo miał taką już sytuację i po prostu zaimplementował ją do gry, bo no kto by na to wpadł, no. <laughs> W ogóle to jest, jak sobie tak myślę, to tak trochę dziwnie rozpoczynać w szafie odcinek. Mm. Jak o tym myślisz, Luna? Nie, Luna fantazjuje o tym, że jakiś diabeł w hotelu jest. <laughs> Halo, halo widzu, kolejny odcinek z naszego wyzwania. Mam nadzieję, że to wyzwanie się tak szybko nie zakończy, choć się strasznie obawiam tego, bo to jest jednak ciężko samą jedną postacią grać, ale na razie jest dobrze. Na razie jest dobrze i nie, nie mam nadzieję, że tak pozostanie, ale lećmy. No dobra, idziemy. Jesteśmy znowu poszukiwani. Standard. Chyba trzeba dzielić wszystko, co się da. Na swojej drodze, bo zawsze jakieś temy. O. No ja tak ładnie wszystko one-shotuje, więc jest super. Ilek jest mi niepotrzebny i boink. No dobra, zobaczmy, jak sobie z nimi będę radził. Bo oni są odporni praktycznie na wszystkie moje ataki. No z dwa razy będą musieli oberwać, tylko jest mały problem. To podpalenie chyba będzie zadawać... A nie, uff, myślałem, że jakieś bardziej procentowe obrażenia. Nie, dobra. Braknie tych obrażeń, braknie. Choć miło by zobaczyć takie, nie wiem, krity. Jakby wchodziło, to najprawdopodobniej wypadali na strzała, ale no nie. Stój tu! O, to, to jest super. O, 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 i tak może być. <laughs> Tak cały czas może być. Inwentory. Czy artefakty? A nie. Boosty do jedzenia. Dobra, może być. Niech będą boosty, ale nie, boosty też mi są potrzebne, bo będą takie momenty, że będę musiał ich korzystać i to jest nieuniknione. No właśnie, a tu przypadkiem nie będę walczył z bronią teraz? A, chyba ta. A ja trochę bez umiejętności. Proszę przestać mnie bić. No nie. Kolejna osoba do zbicia. Nie dam ci. <laughs> Nie dam ci wezwać strażników. Czemu taki powol... Wiecie, to jest dziwne, że przy walkach takich ważniejszych, takich lorowych oczywiście jest to takie zwolnienie czasu. Ała, to nie zabolało. Ej, to, to jest, ja tak ją klepię. Bałem się, że będzie gorzej. Ła! Ła! Ała! Przestań! <laughs> No nie! To jest! Dawaj, dawaj, teraz jest szansa. Muszę ją raz, a porządnie uderzyć, żeby zrezygnowała. No nie, jeszcze nie. No nie, przestań, przestań! Dammit! No to jednak nie będzie tak łatwe, jak myślałem. <laughs> O, pytanie, czy odpalić od razu umiejętność mocniejszą, czy może poczekać chwilę? Poczekać.
No, zostawmy na bronię po prostu, dobra. To był dziwny dźwięk. Bronia. Dobra, przyzwij swoich żołnierzy. No, czemu to musi tak spowalniać? Dobra, teraz od razu przywalimy obu, bo oni sporo biją. Dokładnie, jeden zbity, drugi powinien paść od E, dokładnie, nie masz obrony. No przestań! Jak ty bijesz? No i więcej ruchu! Kolejnego sobie przyzwała, czajcie to? <laughs> To nie ma sensu.
破るために
W takim razie najlepiej od razu uderzać tylko w nią centralnie. No bo tak to ona mnie... I kolejna umiejętność. No nie. I ko kolejna umiejętność. To nie. Nie, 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 nie. I jego pasywka mnie ubije. No nie ona. Ajajaj, ty, problem jest, to już jest problem. No, trzeba bezpośrednio w nią, tylko chyba już padam.
痛くも痒くもない。
Ajajajajaj.
私の
Ach, dobra, trzeba w nią po prostu. Full focus na nią.
も痒くもない。
Okej, dobra, ich ten i od razu jak bronia się pojawia, klepiemy ją, klepiemy jedynka, że przed nią, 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 dokładnie. No. Proszę, proszę szybkie animacje. Walimy z jedynki. Okej. Dobra, wzywaj se żołnierze, ale to mnie nie boli. Mogłem jego, bo on mi zada te obrażenia overtime i to, to jest złe, bo to bije mi chyba procentówkę. Ja cię kręcę. Choć nie, no bezpośrednio. Teraz znowu nią. Dobrze.
破るためにある。
O, to wystarczyło tylko ją fokusować, ale dostała bułę. Ła. A, zemsta. <laughs> Po tych kilku dedach. A, moja głowa. Szampon, co żeś kurna tam dosypał. <laughs> W ogóle to jest dziwne. Nikt go nie szanuje. Jest największym kłamcą i w ogóle, ale outfit ma zajebisty. <laughs> I wiele razy nas uratował i wiele razy spierniczył w ważnych sytuacjach. I to jest najlepsze w nim. <laughs> Nigdy nie można na niego ufać? No właśnie. I nigdy nie wiadomo, kiedy się pojawi. Taki z niego cwaniak, taki. A Nataszę lubię. Wow. Pierwsze artefakty. Tylko, hmm. O wow, nie mogę ich założyć. <laughs> Uwielbiam to. Dopiero po którym tam? Po dwudziestym czy... Nie pamiętam po którym, ale dopiero wtedy można było zakładać artefakty. To jest, to jest zabawne. Czemu od początku nie można? No ja trzeba questa wykonać. Ech, boli to. Boli to, aby się przydały artefakty, naprawdę. <laughs> Powiem wam, ta mina Luny. Widać, że o, hehe, zaraz coś odwalę. Hehe. <laughs> <laughs> Serio, trochę creepy ta mina jest, jak teraz zerkam na to.
即決でいこう。
Heh. A, ale wyzwanie. W ogóle czemu scenaria nie jest ringiem, tylko miastem?
痛くも痒くも。
Ez. Nikt mi nie pomógł. On też by dał sobie sam radę, jestem pewien, nawet lepiej ode mnie. <laughs> Ech, piękne miny, piękne. Wybrałem więcej niż tysiąc słów. O, uwielbiam tą cutscenkę. Bronia w opałach. I co? Pojawia się jej księżniczka. W ogóle, jak pocisk może być ze szkła? <laughs> I ten efekt. Wow, cudowny. I motylki. Why? Czemu motylki? <laughs>